Próbuję znaleźć swoją bratnią duszę, wysyłając wiadomości do losowych numerów, więc cześć.
Hej, czy pisałeś już do kogoś innego?
Nie, jesteś pierwsza. I odpisałaś. Chyba jesteśmy bratnimi duszami. Jesteś dziewczyną, prawda?
Tak.
Jak masz na imię?
Kazia.
Michał, miło cię poznać, Kasia.
Mam kuzyna, który też ma na imię Michał. <laughs> Haha, co za dziwny zbieg okoliczności.
Ja też mam kuzynkę o imieniu Kasia. Czy jesteś moją kuzynką Kasią?
Boże, mam nadzieję, że nie.
Jak masz na nazwisko?
Nowak, proszę nie mów, że ty też.
Nie, nie mam.
Uff, dzięki Bogu.
Jednak mam.
Co? Dlaczego więc powiedziałeś, że nie masz?
Kazałaś mi powiedzieć, że nie.
Brzmisz dokładnie jak mój kuzyn Michał.
Może to tylko zbieg okoliczności. Może wcale nie jesteśmy spokrewnieni. Może po prostu mamy to samo nazwisko, wiesz? I kuzynów o tych samych imionach.
Tak, nie ma szans, że jesteśmy kuzynami. Może tak. Jak ma na imię twoja mama?
Wanda.
Moja ciocia Wanda?
Może to też zbieg okoliczności. A jak ma na imię twoja mama?
Anna.
Moja ciocia Ania.
Dobra, koniec. Na pewno jesteśmy kuzynami. To takie dziwne.
Jeśli naprawdę jesteś moją kuzynką Kasią, to co wydarzyło się na mojej siedemnastce?
Obiecaliśmy sobie, że nigdy o tym nie będziemy mówić.
O mój Boże, to naprawdę ty.
Chyba jednak nie jesteś miłością mojego życia.
Nie mów tak. Kuzynka to tylko tytuł. Naprawdę mamy porzucić prawdziwą miłość przez to?
To obrzydliwe. Czekaj, czy nie prosiłeś mojej mamy o mój numer telefonu w zeszły weekend? Napisała do mnie i zapytała, czy może ci go dać.
Proszę, daj mi szansę, Kasiu.